Niedziela, dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Witam serdecznie z Tortoru imienia Józefa Stokowskiego w Toruniu. Witam na meczu K H Energa Toruń J K H G K S Jastrzębie. Spotkanie pierwszej rundy play-off Polskiej Hokej Ligi dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Spotkanie numer trzy. Za bramkę wjeżdża Robert Korczocha. Wycofuje do Dmitra Kozłowa, ale ten nadziera się na interweniującego zawodnika Jastrzębia, a przed znakomitą sytuacją przed chwilą był, zdaje się, Michał Syty, który już praktycznie miał położonego bramkarza Jastrzębia, ale krążka do bramki nie potrafił skierować. Potem jeszcze doszło właśnie do takiej sytuacji. No iskrzy, iskrzy między zawodnikami, między... Dodatkowa kara za przewinienie. Bramka. Kamil Górny. Kapitalnym mierzonym strzałem w okienko po podaniu z prawej strony Kamil Górny strzela pierwszą bramkę dla zespołu Jastrzębia. Siły na lodzie były wyrównane, a Kamil Górny może się cieszyć z takiego oto pięknego mierzonego strzału. Strzał na bramkę z prawej strony. Czas na przerwę dobiegł końca. Zawodnicy są gotowi, ustawiają się do wznowienia, a sędzia za chwilę rzuci krążek między Roberta Raka i Witalisa Pawlowca. Wycofanie do Bachalejszy, strzał na bramkę broni Mateusz Studziński. O krążek walczą Robert Arak, który przegrywa tą walkę z Witalisem Pawlowcem. A w tej chwili Robert Arak będzie w sytuacji sam na sam, będzie kara i będzie rzut karny. W sytuacji sam na sam powstrzymywany był Robert Arak, a że sytuacji tej nie wykorzystał, no to za chwilę będzie miał szansę poprawić Arak czy Nechwatal. jeden do jednego. Pewnie wykonany rzut karny. Patryk Nechwatal nie miał nic do powiedzenia. Robert Arak doprowadza do remisu, a podkreślę jeszcze, że ta bramka padła w okresie, gdy Torunianie grali w osłabieniu. No ale to wprowadzenie krążka nie było, nie było najszczęśliwsze z punktu widzenia Torunian, bo też Jastrzębie wy, wygry, wygrywają tą akcję i zdobywają bramkę. I w ten sposób z wielkiej <laughs> przewagi zespołu toruńskiego zrodziła się bramka dla zespołu J K H. Nie przypilnował, zdaje się, to był Henry Limma walki o krążek, a nadjeżdżający po Pasjanki nie przypilnował.
Ale drugą tercję rozpoczynamy od dokończenia zaszłości z drugiej tercji. Próbują zagrozić bramce Nechwatala, a Jastrzębianie z kolei, tak jak teraz Lauri Huhdanpää, który znalazł się oko w oko z Patrykiem Nechwatalem. Jastrzębianie też nie są dłużni i też raz po raz zagrażają bramce Mateusza Studzińskiego. Nie próbował oszukiwać, nie próbował kiwać. Zakończyła się kara, cały czas jest pusta bramka zespołu toruńskiego, więc już gramy sześciu na pięciu. Strzał na bramkę i bramka! dziewiętnaście sekund do końca i torunianie doprowadzają do wyrównania. Nie udawało się w okresie gry przy wadze, nie udawało się przed długimi momentami przez składy H C. No to udało się, można powiedzieć, w ostatniej, w ostatniej chwili. pięćdziesiąta dziewiąta minuta, czterdziesta pierwsza sekunda. K H Energa Toruń doprowadza do remisu dwa do dwóch. Dodam, że ten, ten gol padł, gdy już wrócił ukarany na taflę Radosław Nalewajka. Więc tak jak mówiłem wcześniej, długo ta bramka była pusta, aż w końcu krążek się w niej znalazł. No i Witali Pa-, Witalis Pawlos kontra Robert Arak wielokrotnie już w tym meczu. Szybko wychodzi z własnej tercji. Szabanow, strzał na bramkę, Nechwatal broni. Tutaj błędu popełnić nie można. Wjechał z lewej strony Roman Rac. I mimo że był osamotniony, i bramka. I Roman Rac tą właśnie sytuacją wypracował gola dla zespołu J K H. Wywalczył krążek za bramką, wycofał na przedpole, a tutaj strzał z pola bulikowego. To właśnie Roman Rac. A piękny strzał kończy ten mecz. Zwycięską bramkę zdobywają mistrzowie Polski J K H, G K S Jastrzębie, Jastrzębie zdobywa tą decydującą bramkę i w ten sposób kończy się mecz.